A gdzie jest Kuba?
Could you?
Okej, okej, okej. Okej.
Aha.
Za dużo kurzu.
No.
Tak, tu jest kurzu, dużo.
Oui.
O, jest. Idziesz? Możesz zostać, bo tu jest ciasno bardzo.
A, a co tam jest na dole w ogóle?
A sarkofag.
Mhm. Ja chyba poczekam tu u góry.
Aha.
Nie wiem. Okej, okej. Okej.
Where's your head? Where's your head? Where's your head?
Aha, aha. Z najstarszych sarkofagów. Waży osiem i pół tony. Z granitu różowego z Aswanu też, czyli osiemset kilometrów stąd przywiezione. Najpierw wszedł do środka angielski archeolog, jeden z pierwszych, Petrie. Wybił dziury i jak się dostał do środka, zobaczył, że ten tunel, przez który przechodziliśmy, to rabusie wcześniej już wybili, nie? Nie znalazł tutaj nic oprócz paru kości zawiniętych w bandaże. Nie wiadomo, to nie datowano. Tu zobaczcie jeszcze ciekawostka, został młot drewniany, widzicie? Rabusiów.